Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. 11 uczniów udało się do Galilei, na górę tam, gdzie Jezus im polecił. A gdy go ujrzeli, oddali mu pokłon. Niektórzy jednak wątpili. Wtedy Jezus podszedł do nich i przemówił tymi słowami: Dana mi jest wszelka władza w niebie i na ziemi. Idźcie więc i nauczajcie wszystkie narody, udzielając im chrztu w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Uczcie je zachowywać wszystko, co wam przykazałem. A oto ja jestem z wami przez wszystkie dni, aż do skończenia świata. Oto słowo Pańskie. Przeżywana przez nas dziś uroczystość Wniebowstąpienia Pańskiego w swoim takim historycznym, biblijnym wymiarze oznacza ostatnie spotkanie Chrystusa Zmartwychwstałego z Jego uczniami na ziemi. Się to nazywa w języku teologicznym ostatnią Jego epifanię. Tych spotkań było wiele, napełnionych czasami lękiem, czasami, jak nawet słyszymy w dzisiejszej Ewangelii, niedowierzaniem, radością, choć czasami też trudnych. Taką była rozmowa świętego Piotra, gdy Jezus pyta go: Piotrze, czy mnie kochasz, czy mnie miłujesz? Bo to był jednak powrót do niechlubnej przeszłości, do trzykrotnego zaparcia się. Jezus odchodzi, choć zapewnia, że nadal z uczniami będzie. I potrzebne jest to Jego odejście, bo teoretyzując, gdyby pozostał, to oni też by pozostali w tej Jerozolimie. Oni by nie odeszli od Niego. Oni by ciągle tkwili w tym samym miejscu. A przecież ta dobra nowina, którą przyniósł, nie była przeznaczona tylko dla nielicznych. Miała być zaniesiona wszystkim ludziom. W wymiarze teologicznym wniebowstąpienie to prawda o tym, że Syn Boży, który zstąpił na ziemię jako Bóg, do nieba powraca już jednak nie tylko jako Bóg. Powraca też jako człowiek.
Z pełnią tego człowieczeństwa, z ciałem i duszą. To jest prawda o tym, że na powrót odzyskujemy szansę, którą straciliśmy na początku naszych dziejów. Człowiek stworzony do nieśmiertelności utracił tę nieśmiertelność. Teraz na powrót ją odzyskuje. Jezus wstępuje do nieba, do tej rzeczywistości, do której śmierć nie ma już dostępu. Wstępuje jako także człowiek. Pierwszy człowiek, zanim pójdą inni. A co tu i teraz oznacza dla nas to wniebowstąpienie Chrystusa i to, co się w trakcie tego wydarzenia dokonuje? Powróćmy do mszalnych czytań. W relacji świętego Łukasza w Dziejach Apostolskich po zniknięciu z oczu apostołów Jezusa pojawiają się obok nich dwaj mężowie w białych szatach, prawdopodobnie aniołowie. I wypowiadają bardzo ważne zdanie. Dlaczego stoicie i wpatrujecie się w niebo? Dlaczego stoicie? Przecież On wam powiedział coś zupełnie innego. I te słowa słyszymy w Ewangelii. Idźcie i nauczajcie wszystkie narody. Warto może nawiązać do sceny bardzo bliskiej naszej parafialnej wspólnocie, trochę nawet podobnej. W niej wprawdzie uczestniczyć będzie tylko trzech uczniów, sceny z Góry Przemienienia. Tam, gdy Piotr, Jan i Jakub ujrzeli przemienione boskie oblicze Chrystusa, chcieli pozostać. Piotr mówi, postawimy tu trzy namioty. Dla Eliasza, Mojżesza i dla Ciebie. Namiot w czasie wędrówki Żydów z Egiptu do ziemi obiecanej był świątynią. Tam była przechowywana Arka Przymierza. Zanim zbudowano tę świątynię w Jerozolimie, to namiot pełnił rolę świątyni. Ale więc oni w pewnym sensie chcą sobie tu postawić świątynię. My tu postawimy świątynię i będziemy oddawać Ci cześć. Ale co robi Jezus? On ich sprowadza z powrotem na nizinę. To jeszcze nie czas na kult. Teraz mamy jeszcze sporo do zrobienia. Tam czekają ludzie, którym trzeba głosić Królestwo Boże. Tam czekają chorzy, którym trzeba okazać miłosierdzie.
Owszem, tam też czekają też wrogo nastawieni faryzeusze, kapłani, tam są Rzymianie, tam się toczy życie. My musimy z powrotem do tego życia wrócić, aby przejść także, a właściwie przede wszystkim, przez mękę i śmierć, by dokonać zwycięstwa nad tą śmiercią, no bo po to Chrystus przychodzi, żeby umrzeć za nasze grzechy, aby spotkać się ze śmiercią i w tym spotkaniu ze śmiercią pokonać ją, nie dla siebie, tylko dla nas. Tam uczniowie będą musieli przejść kolejne etapy swojej przemiany. I to zarówno przed Chrystusową męką, śmiercią i zmartwychwstaniem, jak i po. Tam będą musieli doświadczyć swojej słabości, swojego tchórzostwa, swojej ucieczki, tak jak Piotr swojego zaparcia. Po zmartwychwstaniu zmagać się o swoją wiarę z tym niedowierzaniem. Będą chcieli konkretnych dowodów, jak Tomasz, dopóki nie włożę palców w moje rany, nie dotknę go, to nie uwierzę. I to zmaganie o tą wiarę będzie właściwie do końca. Nawet na moment przed wniebowstąpieniem niektórzy jeszcze wątpią, bo jak to możliwe? Żeby ktoś, kto umarł na krzyżu, którego ciało złożono do grobu po egzekucji, która już sama w sobie człowieka wyniszczała, nawet jeżeli by nie skończyła się śmiercią, to człowieka rujnowała. Jak to możliwe, żeby stawał przed nami ktoś żyjący? Czy to nie jest zjawa, czy to nie jest nasze złudzenie, urojenie? Oni muszą przez to wszystko przejść. Muszą się też rozstać z tą wizją, która była powszechna wśród Żydów, że Mesjasz to jednak doczesny Zbawiciel, wielki monarcha, wódz, zwycięzca, ale tu na ziemi. Choć mieli wszelkie biblijne ku temu dane, żeby jednak go widzieć takim, jakim on rzeczywiście był, bo starotestamentalne proroctwa mówiły o cierpiącym słudze Jahwe. Muszą jeszcze przez to wszystko przejść, aby zrozumieć tak naprawdę, czym jest ta Ewangelia, ta dobra nowina, którą Chrystus im głosi. Teraz przychodzi moment, aby tą dobrą nowiną poszli się i podzielili. Chrystus mówi, jestem z wami. Moi drodzy, i ten Chrystus jest także z nami. Jest w swoim słowie, jest we wspólnocie Kościoła, jest w sakramentalnych znakach. W Eucharystii wręcz w taki dotykalny sposób.
Czas, który przeżywamy, tej epidemii, dał nam okazję do, z jednej strony, dostrzeżenia pewnych problemów, które może na co dzień nie były przez nas widziane. I też postawił przed nami pytanie, na czym to nasze chrześcijaństwo ma polegać. Bo często synonimem człowieka wierzącego był ktoś, kto regularnie uczestniczy we mszy świętej, przystępuje regularnie do spowiedzi, w miarę regularnie się modli. I nagle się okazało, że na jakiś czas zdecydowana większość została tego pozbawiona. No i można zadać pytanie, co w takim razie zostało? Czy to tylko na tym miałoby nasze chrześcijaństwo polegać? Nasza wiara. Co zostało? Przy okazji różnych obostrzeń wiążących się z zagrożeniem wirusowym nagle wybuchła wielka dyskusja, która podskórnie dawno się tam już gdzieś toczyła, w jaki to sposób należy przyjmować Komunię Świętą. Czy godzi się, żeby jednak na rękę, na stojąco, bo wielu jest takich, którzy chcieliby nas wszystkich rzucić na kolana, tylko do ust. Nawet czytałem wczoraj wypowiedź jednego z biskupów, który mówi, że to wszystko to jest kara za to, że zanikła w nas pobożność eucharystyczna. Kościół powinien teraz właśnie wszystkich z powrotem rzucić na kolana przy przyjmowaniu komunii, żadnego udzielania na rękę, bo to ta epidemia przyszła dokładnie 50 lat po tym, jak pozwolono na tę komunię na rękę. I niektórzy właściwie całą refleksję skupili na tym. Moi drodzy, a czy nieznacznie istotniejszym jest postawienie pytania, co my robimy po przyjęciu tej Komunii Świętej? Bo czy ona będzie do ust, czy na rękę, jeżeli z należytym wewnętrznym nastawieniem, to myślę, że Panu Jezusowi nie czyni to żadnej różnicy. Pierwszy raz Eucharystii udzielił, dając przemieniony chleb apostołom do rąk, a oni nie klęczeli. Może nawet leżeli, bo tak ucztowani w jego czasach. To nie jest najistotniejszy problem. Znacznie istotniejszym problemem jest to, z czym my idziemy do świata.
Znacznie ważniejsze jest uświadomienie sobie, że chrześcijaństwo to nie jest tylko kult. Apostołowie na Górze Przemienienia chcieli zbudować sobie świątynię, zacząć uprawiać kult, a Jezus sprowadził ich i pokazał im. Tu są inni ludzie, którym macie głosić dobrą nowinę. Tu są chorzy, tu są głodni. Tu się toczy życie, które nie zawsze jest idealne. Tu musicie poznać samych siebie, także ze swoimi słabościami. Musicie zmienić swoje myślenie. W nowym mszale, który jeszcze nie jest przetłumaczony na język polski, słowa, którymi kończymy liturgię eucharystyczną, w takiej starej wersji w mszałach polskich brzmiały one: idźcie, ofiara spełniona. Trochę nowszej: idźcie w pokoju Chrystusa. W tym najnowszym mszale jest kilka wersji, ale generalnie one są zwróceniem uwagi na to, że to nie jest tak, że się coś skończyło i mogę sobie iść. Że się coś skończyło i mogę sobie iść. Bo nawet te idźcie w pokoju Chrystusa też można tak odczytać. No, wypełniłem swój obowiązek. Mogę być spokojny, mogę sobie iść. Zabrać ten spokój w sercu, że jestem w porządku. A to nie o to chodzi. To chodzi o posłanie. Idźcie, głoście Ewangelię. Idźcie, głoście Chrystusa. Przychodząc tu spotykacie Go, ale nie po to, żeby Go zatrzymać dla siebie. Często my słyszymy w takich pobożnych tekstach, że w każdym człowieku mamy widzieć twarz Chrystusa. Ale może zanim zaczniemy zdobywać się na taki heroizm, że w każdym człowieku tę twarz Chrystusa będziemy widzieli, to może najpierw zadajmy sobie pytanie, czy w nas ludzie widzą coś Chrystusowego? Bo tak miałem przez moment taką refleksję. Ludzie, którzy nigdy tu nie przychodzą, którzy może nawet ochrzczeni, ale dawno już im drogi do świątyni zarosły chaszczami, no mają nieraz okazję zobaczyć Ludzi wychodzących z kościoła. No teraz są to nieliczni, no ale przed epidemią to czasami był tłum kilkuset, a nawet paru tysięcy ludzi z niektórych kościołów nagle w niemalże jednym momencie wychodzących, albo wcześniej przychodzących. Tylko ten moment wyjścia jest taki jakby bardziej tłumny, gromadny, bo przychodzimy to tak trochę na raty. Niektórzy wcześniej, niektórzy na ostatni moment, a są też tacy, co troszkę się spóźnią, ale to wyjście zazwyczaj jest takie wspólne, gromadne. I tak się zastanawiałem, czy właśnie takich ludzi może nawrócić ten obraz tłumu wychodzącego z kościoła, że tyle ludzi jednak wierzy, przychodzi, to może coś w tym jest. Może niektórych postawi jakieś pytanie, może niektórym zachęciłoby do tego, żeby no może pójdę i sam zobaczę, posłucham, po co oni tam chodzą. Ale myślę, że to nie jest specjalnie owocne jako środek nawrócenia kogokolwiek. Znacznie ważniejsze jest, jak oni będą postrzegać tych wychodzących z kościoła w ich codzienności, kiedy wrócą do swoich domów, miejsca pracy, kiedy spotkają się na ulicy, w różnych sytuacjach. Jako jakich ludzi? Czy w nich będą dostrzegać Ewangelię? Bo to, że wychodzą po oddaniu czci i sprawowaniu kultu, to nie jest jeszcze nawracające. Człowieka nawrócić może człowiek, który żyje Ewangelią. Zobaczcie, jak to dzisiaj jest nam bardzo potrzebne. Bo z jednej strony przeżywamy tą epidemię, a z drugiej strony kolejne piekło w naszym narodzie. Narastającą agresję, złość, obelgi, walkę, w której oczywiście wszyscy pięknymi hasłami szermują, ale czasami jest tyle zjadliwości i nienawiści, jakże często my to niestety przejmujemy. To jest takie też znamienne, że w tej chwili nasze twarze są pozasłaniane. Ktoś może powiedzieć, że taki no dobry człowiek ewangeliczny to zawsze uśmiechnięty. Teraz za bardzo nawet się nie możemy uśmiechnąć. Może i dobrze. Bo czasami ten uśmiech może być zupełnie nieszczery. To może być maska.
I teraz tę maskę częściowo przykrywamy inną maseczką. Może to jest taki czas na zadanie sobie pytania, a tak naprawdę co jest w moim wnętrzu? Nie tylko na mojej twarzy. Co jest w moim wnętrzu? Jak ja myślę? Najpierw myślę o innych ludziach, z którymi się mogę nie zgadzać, bo oni mają innego kandydata na prezydenta, zwolennikami innej partii, są innej telewizji, radia, słuchają, oglądają, czy gazety czytają. Co ja o nich myślę? Czy ja myślę tak po Chrystusowemu, tak jak On by chciał? Czy rzeczywiście we mnie można dostrzec choć ślad Chrystusa? Bo mówię, zanim zaczniemy szermować pięknymi hasłami, że ja w drugim człowieku widzę Chrystusa, to najpierw trzeba sobie zadać pytanie, czy we mnie ktokolwiek dostrzega Chrystusa, dostrzega Ewangelię. Moi drodzy, przecież my się nie różnimy od tych apostołów. I w naszym życiu są momenty tchórzostwa, zdrady, letniości, wątpliwości. Nie jesteśmy herosami wiary, nie jesteśmy aniołami bezgrzesznymi. Jesteśmy zwykłymi ludźmi z krwi i kości. Ale oni tę swoją przemianę przeszli. Zweryfikowali swoje wszystkie plany wiążące się z osobą Chrystusa. Porzucili tę myśl o tej wielkiej karierze, która miała ich czekać. Zobaczyli, jacy tak naprawdę są. Doświadczyli wstydu z powodu swoich słabości, ale też odkryli, że właśnie takich Chrystus ich wybrał i takich ich kocha. Takich właśnie, nie innych. I moi drodzy, to samo jest z nami. Takich, jacy my jesteśmy, Chrystus kocha, tylko że chce, żebyśmy Go w tym naśladowali. Nie czekali z naszą życzliwością i miłością do ludzi na moment, kiedy oni sami się zmienią według naszej wizji. Że jak będziesz robić to, to i to, jak będziesz miał takie same poglądy, wizje, to ja cię będę szanować i poważnie traktować. Nie. Bo to czasami my musimy im w tym pomóc.
Żeby jakby oni dostrzegli, że Ewangelia zmienia człowieka. Dlatego dzisiaj na zakończenie mszy świętej też zostaniemy posłani, ale nie w poczuciu świętego spokoju, że wypełniliśmy niedzielny obowiązek, że jesteśmy ludźmi wiary, bo uczestniczyliśmy w Eucharystii, niektórzy przystąpili do spowiedzi, większość pójdzie do komunii, przyjąłem Chrystusa, tylko co ja z Nim zrobię? Czy w swoim życiu zaniosę Go innym? Aniołowie w pewnym sensie dali takiego kopa uczniom. Nie stać tu. Iść. Iść i wypełniać to, do czego powołał was Chrystus. Iść i przekazywać to wszystko, czego On nauczył. Przede wszystkim tym żyć. Amen.